Międzynarodowe Targi Kolejowe TRAKO. Największe i najbardziej prestiżowe w Europie spotkanie branży transportu szynowego.
W tym roku ponad 600 wystawców z ponad 20 krajów zaprezentuje swoje najlepsze oferty.
TRAKO 2015 to przegląd aktualnego poziomu rozwoju systemów transportowych infrastruktury kolejowej w Polsce, Europie i na świecie.
Najnowsze rozwiązania w zakresie pojazdów szynowych, ich wyposażenia, bezpieczeństwa dla pasażerów, zarządzanie transportem, to wszystko w AMBEREXPO.
Dla Gdańska i naszego kraju TRAKO to ważne wydarzenie gospodarcze.
Bombardier, PESA, Knorr-Bremse, Medcom, Tractech to nasi kluczowi partnerzy.
11. Międzynarodowe Targi Kolejowe TRAKO 22-25 września. Zapraszamy na Pomorze, do Gdańska, Centrum AMBEREXPO.